Jak będzie wyglądać matura i egzamin ósmoklasisty? Znamy szczegóły zmiany na egzaminie ósmoklasisty i maturze dwa tysiące dwudziestego pierwszego. M E N przedstawia szczegóły. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku egzamin ósmoklasisty i matura będą przeprowadzone wyjątkowo na podstawie wymagań egzaminacyjnych, a nie jak w ubiegłych latach w oparciu o zapisy podstawy programowej. Jakie zmiany czekają absolwentów? M E N przedstawiło w piątek dwudziestego listopada szczegółowy projekt, który będzie teraz poddawany konsultacjom. Według dotychczasowych zasad, zawartych w podstawie programowej, każdy maturzysta na egzaminie z języka polskiego musiał znać w całości nie mniej niż trzynaście pozycji książkowych oraz wybrane przez nauczyciela utwory o mniejszej objętości. Nie mógł przy tym pominąć utworów i autorów oznaczonych w wykazie gwiazdką. Propozycja M E N dotycząca matury z języka polskiego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zawiera natomiast tylko utwory z gwiazdką, które tak, jak dotychczas, będą obowiązkowe dla każdego maturzysty. Pozostałe utwory, między innymi Chłopi Władysława Reymonta, Macbeth lub Hamlet Williama Szekspira, Antygona lub Król Edyp Sofoklesa, Zbrodnia i kara Fiodora Dostojewskiego, Jądro ciemności Josepha Conrada, czy Ludzie bezdomni Stefana Żeromskiego, zniknęły z listy. Pojawia się jednak zapis o innych utworach literackich wybranych przez nauczyciela oraz wierszach wybranych poetów. Z kolei ósmoklasiści na egzaminie z języka polskiego nie będą musieli czytać między innymi syzyfowych prac Stefana Żeromskiego, Żony Modnej, Ignacego Krasickiego, czy artysty Sławomira Mrożka. Oto lista lektur obowiązkowych zaproponowana przez M E N na egzamin ósmoklasisty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Na egzaminie ósmoklasisty z matematyki ograniczono wymagania dotyczące między innymi własności figur geometrycznych na płaszczyźnie, geometrii przestrzennej, czy elementów statystyki opisowej. Matura z podstawowej matematyki będzie się z kolei składała z mniejszej liczby zadań do rozwiązania. Mniej będzie zwłaszcza poleceń otwartych. Ponadto maturzyści nie będą musieli w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku przystępować do egzaminu z jednego przedmiotu na poziomie rozszerzonym, co dotychczas było obowiązkowe. Pełną propozycję wymagań egzaminacyjnych dla ósmoklasistów i maturzystów M E N opublikowało. M E N zaprasza do prekonsultacji. Projekt zmian będzie teraz przez tydzień poddawany konsultacjom. Każdy może przesłać swoje uwagi drogą e-mailową. Na uwagi i opinie merytoryczne czekamy do dwudziestego siódmego listopada, informuje M E N.
Jak podkreśla resort, wszystkie nadesłane uwagi zostaną przekazane zespołom, które w kolejnym etapie prac dokonają analizy propozycji i zmodyfikują projekt. Wymagania egzaminacyjne zostaną ogłoszone w grudniu w formie rozporządzenia. Wówczas rozpoczną się też szkolenia dla doradców metodycznych i nauczycieli. Zakres wiedzy ograniczony o dwadzieścia do trzydziestu procent. Więcej o zapowiadanych zmianach w egzaminach mówił podczas czwartkowej konferencji prasowej minister edukacji Przemysław Czarnek. Zakres wiedzy potrzebnej do zdania matury i egzaminu ósmoklasisty w przyszłym roku będzie ograniczony o około dwadzieścia do trzydziestu procent, mówił szef M E N. Jak uzasadniał, zmiany w egzaminach roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego pierwszego są potrzebne, gdyż obecni maturzyści i ósmoklasiści byli poszkodowani najpierw z powodu strajku nauczycieli, a potem z powodu nauki zdalnej prowadzonej wiosną i teraz w obliczu pandemii koronawirusa.